Witajcie w kolejnym filmie. Dziś jest 8 maja, a my lecimy właśnie zaraz z koszeniem.
Touch me like you touch nobody. Put your hands all up on me. Say I'm here and sorry. I know that we leave this party, 'cause all I want is you and only. Say I'm here and sorry.
Pewnie zaraz będą pytania, dlaczego nie John Deere'em. Spokojnie, John Deere'em będę zgrabiał <clears throat> oraz zwoził, bo zrobiliśmy widły. Także na pewno się pozwozi, bo jeszcze do kuzyna mam jechać zwozić, on ma 5 hektarów tej mieszanki, także on ma przy głównym ciągniku ładować, także on chce prasować, a ja mam zwozić, żeby wiecie, się w jeden dzień uwinąć. Także John Deere się jeszcze narobi. A dziś Zetorem sobie pokoszę, Fergusonem zgrabię jeszcze w dzisiejszym przetrząsnę w dzisiejszym odcinku, a zgrabię już kolejnym John Deere'em. Przetestujemy, czy pójdzie zgrabiać na tym wałku 540 Eco, czyli tam te 750. Także zobaczymy, czy pójdzie. Trochę zaoszczędzić tego paliwa, czyli wiecie, mniejsze obroty, a ta sama prędkość wałka. Jestem ciekaw. Jesteśmy już na polu, właśnie trzeci raz w koło objeżdżam. Trawa tutaj z przodu, tak jak jesteśmy, to jest ładna, ale tam z tyłu już taka strzału nie ma, chyba braki jakieś nawozowe są. Ale jest większy problem. Tutaj była też ta mieszanka. Jak już możecie zauważyć, dziki poryły. Kukurydza tu była zasiana gdzieś tydzień temu, półtora. I tak jak w sumie ryjem wszedł w ziemię, tak całe jest przeryte praktycznie. Całe szczęście, że tu jest w sumie tylko jakiś trochę ponad dwie morgi, także nie jest tragicznie, ale boję się, co tu zrobimy z tymi dzikami, będzie trzeba pilnować, a to jest raczej pewne, że do przesiania. No tylko mówię, całe szczęście, że ma mały obszar. Byliśmy obczaić, czy dziki nie ryją na innym polu, a tutaj nawet się tego nie spodziewaliśmy, że będą ryły. Ale no jest nieciekawie, także Nie wiem co zrobiłem. Specjalnie tutaj szybciej w miarę jak na ten rok. To jest dosyć szybko koszę tę trawę, ponieważ jest 8 maja, a wiecie, że ta cała wegetacja jest w sumie opóźniona o 2 tygodnie przez to, że chłodno jest. Także jak na tę trawę jest dosyć szybko, ale wolę, żeby mi kukurydza urosła, taka jest. O to mi chodziło, tylko że jak ma urosnąć, <laughs> jak dziki ją poryją, także no. Trochę śmiech przez łzy. No ale nic. Coś trzeba będzie z tym zrobić. Kosiarka ustawiona w miarę jak najniżej, czyli skrócona na cięgnie, tak żeby tylko kamienie nie strzelały. Przez to też John Deere'em jechałem, bo wiem, że na polu to kamieni dużo. Może niekoniecznie na tym nie ma dużo kamieni, ale no ale może się trafić, nie chciałbym, żeby był 2 tygodnie ciągnik i szyba zbita. Także na razie kosimy Zetorem, a w przyszłości zobaczymy, może jeszcze tą kosiarką, albo jak już by była inna kosiarka. Zobaczymy. No tutaj jest słabsza, tam gdzie zacząłem tutaj nagrywać na tym polu, to tam z przodu jest ładniejsza. Tak. Liczę coś koło 20 balotów z hektara. Wczoraj nam napadało jakieś 5 litrów, a tydzień temu w tę majówkę prawie 40, ale praktycznie powiem wam, że tutaj w tej trawie nie ma śladu po tym deszczu. Kolejne w ogóle się nie robią, o dziwo. Byłem w szoku. A trawa już obeschła. Dzisiaj mamy, zapowiada się niedziela, poniedziałek, wtorek, ładna pogoda po 25 stopni. Także dzisiaj mamy sobotę, kosze i w środę już może pójdzie zasiać tutaj kukurydzę. Taki jest plan, ale zobaczymy co z tego wyjdzie. Dobra, ja już nie będę zbędnie przedłużał. Zaraz widzimy się, jak będę w Fergusonie już przewracał trawę. Dobra, widzimy się parę godzin później. Jestem właśnie na polu, przewracam tym nowym nabytkiem. Powiem wam, że jestem w szoku, jaką robotę robi. I pozytywnie zaskoczony. Ładnie, równiutko, idealnie bierze trzy rządki, tak jak zamierzałem. Po to był kupiony idealnie, praktycznie tam na delikatnym, z delikatnym zapasem, jakby gdzieś tam nagle szerzej ta kosiarka wzięła. Także idealna maszynka pod Fergusona, trzy rządki po środku, idealnie sobie jadę, nic nie najeżdżam.
A w przyszłości może się kupi coś większego, ale na razie to naprawdę robi robotę. Jestem tak zadowolony, że nawet aż jestem w szoku, że taka różnica jest między tamtym tym a tym na pasek, gdzie tamten już przy tej prędkości, jaką jadę, bo jeżdżę na dwójce, to już dawno by stawał, jakbym brał dwa rządki i połowa było same takie kubki. Także naprawdę jestem w szoku. Dobra, jedziemy. Nie no, robota naprawdę robi konkretną. Jaram się w kit. Powiem wam, że długo szukałem dobrego pająka, takiego, który właśnie będzie w miarę pasował pod moją kosiarkę, bo kosiarka jest 1,85 m, czyli na 4 lusy jakbyśmy chcieli pająka i czterokaruzelowego, to by musiał mieć szerokość 6 metrów. To jest praktycznie nierealne. Takich praktycznie nie robią. Także jakbym chciał więcej te 4 lusy, to i tak by musiał być sześcioramienny, sześciopiastowy. Także ten jest idealny jako na 3 lusy. Pomiędzy sobie jadę, nie gniotę też, więc na spokojnie. Na moje potrzeby to naprawdę. Jeszcze jak hydraulicznie składany, to za te pieniądze to nic lepszego bym nie kupił. Jeszcze tylko radyjko naprawić i można jeździć, kurde, cały dzień. Tylko żeby było co przewracać ten cały dzień. Bo pola ubywa nieźle. Okręcę sobie na transport, żeby nie było. O kurczę, ruchliwą drogą jadę, to wiecie. Aha, muszę z tej strony przyjść. Dobra, także do zobaczenia w następnym odcinku. Już pewnie będzie zgrabianie John Deere'em, żeby wiecie, go trochę dotrzeć przy lekkich pracach, także do następnego, siema.